Czy kiedykolwiek zasnąłeś podczas modlitwy różańcowej? Być może czułeś mieszankę poczucia winy i frustracji z powodu niemożności ukończenia modlitwy. Ale czy to naprawdę nie podoba się Bogu? A może ma to głębsze duchowe znaczenie? Ojcze Pio, jeden z najbardziej ukochanych świętych Kościoła, poświęcił swoje życie modlitwie i nabożeństwu różańcowemu. Rozumiał trudności, jakie napotykamy w modlitwie i pozostawił cenne nauki na ten temat. W tym filmie dowiemy się, co oznacza zasypianie podczas modlitwy, co sam Ojcze Pio powiedział na ten temat i jak zmienić to doświadczenie w coś pozytywnego. Pod koniec zobaczysz tę sytuację nowymi oczami i zdasz sobie sprawę, że nawet sen może być chwilą łaski. Przygotuj się na refleksję, która może zmienić twój sposób modlitwy i jeszcze bardziej pogłębić twoją więź z Bogiem. Wiele osób, gdy zdaje sobie sprawę, że zasnęło podczas modlitwy, czuje się winnych, jakby zawiedli w swoim oddaniu. Powstaje pytanie, czy Bóg czuje się z tego powodu smutny? Modlitwa powinna być chwilą uważności, ale czy utrata przytomności podczas różańca oznacza, że modlitwa straciła swoją wartość? Odpowiedź zaczyna się od prostej refleksji. Wyobraźmy sobie dziecko, które zasypia w ramionach ojcze. Czy ten ojcze czuje się urażony, czy wręcz przeciwnie, odczuwa radość, gdy widzi swoje dziecko odpoczywające pewnie i bezpiecznie? Bóg, jako kochający ojcze, wita nas w ten sam sposób. Jeśli zasypiamy w trakcie modlitwy, może to być znak, że znaleźliśmy w nim odpoczynek jak dziecko spoczywające na kolanach ojcze. Ważne jest również, aby pamiętać, że modlitwa to nie tylko recytowanie słów. Ojcze Pio mawiał, że modlitwa jest kluczem, który otwiera serce Boga. Jeśli serce jest zwrócone ku Bogu, nawet sen może być aktem poddania się. Oczywiście, że nie. Szukanie skupienia i oddania w modlitwie jest niezbędne. Musimy jednak zrównoważyć ten wysiłek świadomością, że Bóg widzi nasze szczere pragnienie. W ten sposób, zamiast czuć się winnym, powinniśmy postrzegać sen na modlitwie jako zaproszenie do zaufania. A jeśli jest jedna rzecz, która może dać nam jeszcze więcej spokoju, to świadomość, że Ojcze Pio miał bardzo jasną wizję tego, a jego słowa mogą cię zaskoczyć. Jeśli jest ktoś, kto może pomóc nam zrozumieć prawdziwe znaczenie zasypiania podczas modlitwy, to jest to Ojcze Pio. On, który spędzał godziny na modlitwie i nieustannie polecał różaniec, rozumiał także ludzkie ograniczenia i boskie miłosierdzie. Pewnego razu wyznawca wyznał mu, że zawsze zasypia podczas modlitwy i zapytał, czy to brak szacunku dla Boga.
Ojcze Pio ze swoją mądrością i czułością odpowiedział coś nieoczekiwanego. A co jest lepszego niż zasypianie w ramionach Ojca? Ta odpowiedź całkowicie zmieniła perspektywę wiernego. Zamiast potępiać siebie, zdał sobie sprawę, że jego serce było zwrócone ku Bogu, nawet gdy ogarnął go sen. Ojcze Pio nauczał również, że modlitwa nie jest tylko obowiązkiem, ale spotkaniem z Bogiem. Rozumiał, że ludzkie ciało ma swoje słabości i że czasami zmęczenie nas przytłacza. Nie oznacza to braku wiary czy miłości, ale raczej rzeczywistość naszej kondycji. Najważniejszą rzeczą jest intencja, z jaką rozpoczynamy modlitwę. Jeśli pochodzi ona z serca, jej wartość nie zostanie utracona, nawet jeśli ciało podda się snu. Jeśli więc kiedykolwiek czułeś się winny z powodu zasypiania podczas modlitwy, pamiętaj o radzie Ojcze Pio. Bóg widzi twoje pragnienie przebywania w Jego obecności i to jest to, co naprawdę się liczy. Często to, co uważamy za wadę, może być oznaką czegoś znacznie większego. Zasypianie podczas modlitwy może mieć głębokie duchowe znaczenie, wskazując, że twoja dusza znalazła odpoczynek w Bogu. Ale jak odróżnić zwykłe zmęczenie od prawdziwego duchowego połączenia? Głęboki spokój. Jeśli gdy zasypiasz podczas modlitwy, czujesz niewytłumaczalny wewnętrzny spokój, może to być znak, że twoja dusza znalazła schronienie w Bogu. Wielu świętych doświadczyło szczególnego odpoczynku w obecności Boga, tak jakby zostali powitani w ramionach Ojca. Inspirujące sny. Niektórzy ludzie zgłaszają, że kiedy śpią podczas modlitwy, mają sny z duchowymi przesłaniami lub obrazami światła i spokoju. Augustyn powiedział, że Bóg może mówić do nas nawet w naszych snach, a wielu wierzących donosi o doświadczeniach pocieszenia i odnowy po zaśnięciu na modlitwie. Uczucie bliskości Boga. Jeśli po przebudzeniu odczuwasz silne pragnienie kontynuowania modlitwy lub odczuwasz bliskość Boga, może to oznaczać, że nawet podczas snu twój duch pozostawał w komunii z Nim. Zmęczenie duchowe. Czasami zmęczenie modlitwą nie jest tylko fizyczne, ale także duchowe. Jeśli poświęciłeś się intensywnie życiu wiary, twoje ciało może zareagować snem, który symbolizuje całkowite poddanie się Bogu. Podobnie jak wojownik odpoczywający po bitwie, twoja dusza może odnawiać się, by kontynuować podróż. Modlitwa jako poddanie. Kiedy dziecko czuje się bezpiecznie w ramionach matki, zasypia bez strachu.
Jeśli zasypiasz modląc się, może to być znak, że twoje serce znalazło całkowite bezpieczeństwo w Bogu. Ten sen jest głębokim poddaniem się boskiej obecności. Zanim więc poczujesz się winny, zastanów się. Twój sen może być wiadomością z nieba, znakiem, że twoja dusza spoczywa w Bożej łasce. Ale jak odróżnić to duchowe doświadczenie od zwykłego fizycznego zmęczenia? Skąd wiesz, czy zasypianie podczas modlitwy jest duchowym znakiem, czy tylko konsekwencją fizycznego zmęczenia? Odpowiedź może leżeć w sposobie, w jaki to się dzieje i jak się po tym czujesz. Po pierwsze, ważne jest, aby pamiętać, że jesteśmy ciałem i duszą. Nasze życie duchowe jest głęboko powiązane z naszym stanem fizycznym. Jeśli masz męczące dni, nieprzespane noce lub zmagasz się ze zmartwieniami, twoje ciało może po prostu prosić o odpoczynek. W takich przypadkach spanie podczas modlitwy jest naturalnym odzwierciedleniem wyczerpania, a nie czymś negatywnym. Bóg rozumie nasze ograniczenia i nigdy nas za nie nie potępi. Z drugiej strony istnieją sytuacje, w których snu towarzyszy inne uczucie, prawie jak nadprzyrodzony odpoczynek. Niektórzy ludzie donoszą, że kiedy zasypiają modląc się, odczuwają niewytłumaczalny spokój lub mają sny, które przynoszą im odpowiedzi na życiowe dylematy. Inni zdają sobie sprawę, że budzą się odświeżeni, z silnym pragnieniem kontynuowania modlitwy. Mogą to być znaki, że dusza otrzymuje szczególną łaskę. Co więcej, w historii Kościoła istnieją opisy świętych, którzy doświadczyli głębokiego snu duchowego podczas modlitwy. Teresa z Avila na przykład mówiła o chwilach, w których jej dusza zdawała się wchodzić w całkowity odpoczynek w obecności Boga. Nie był to zwykły sen, ale rodzaj duchowej ekstazy, odpoczynku w Bożej łasce. Jeśli to tylko zmęczenie, nie ma potrzeby się martwić. Ale jeśli są oznaki głębszego doświadczenia, może to być wezwanie do większego zaufania Bogu i pozwolenia Mu zająć się twoim duchem. Jeśli jednak chcesz uniknąć zasypiania podczas modlitwy i uczynić swoje chwile z Bogiem jeszcze bardziej intensywnymi, istnieją pewne praktyki, które mogą pomóc. Jeśli chcesz zamienić swoją modlitwę różańcową w jeszcze głębszą i bardziej świadomą chwilę, istnieją pewne praktyki, które mogą pomóc ci pozostać skupionym i uniknąć rozproszeń, które prowadzą do snu. W końcu modlitwa jest spotkaniem z Bogiem, a im bardziej jesteśmy obecni w tym momencie, tym więcej owoców zbierzemy.
jeden. Wybierz najlepszy czas na modlitwę. Wiele osób odmawia różaniec pod koniec dnia, kiedy są już zmęczeni. Chociaż jest to ważna praktyka, warto wypróbować inne pory, na przykład z samego rana lub podczas cichej przerwy po południu. Jeśli zauważysz, że zawsze zasypiasz, spróbuj dostosować swój harmonogram do czasu, gdy jesteś bardziej rozbudzony. dwa. Stwórz środowisko sprzyjające modlitwie. Modlitwa w cichym i wygodnym miejscu jest ważna, ale musisz także uważać, aby nie stworzyć środowiska tak relaksującego, że doprowadzi to do snu. Umieść święty obraz w pobliżu lub módl się przed ikoną Matki Bożej, aby pobudzić pobożność i koncentrację. Trzeci. Módl się na głos lub w ruchu. Skuteczną techniką jest modlenie się na głos lub chodzenie podczas modlitwy. Robiło tak wielu świętych, ponieważ ruch pomaga utrzymać ciało w stanie czuwania, a umysł w skupieniu. Inną alternatywą jest odmawianie różańca w grupie, aby interakcja z innymi utrzymywała uwagę. cztery. Medytuj każdą tajemnicę sercem. Różaniec to nie tylko powtarzanie Zdrowaś Mario, ale głęboka medytacja nad życiem Chrystusa i Matki Bożej. Podczas modlitwy staraj się wizualizować sceny tajemnic i duchowo się w nich odnajdywać. To sprawi, że modlitwa będzie bardziej angażująca i pozwoli uniknąć rozproszeń. pięć. Proś Ducha Świętego o pomoc. Wreszcie, nigdy nie wahaj się prosić Boga o łaskę żarliwej modlitwy. Alfons Liguori powiedział, że najlepsza modlitwa to taka, która jest odmawiana z miłością. A nawet jeśli pojawiają się rozproszenia lub trudności, Bóg widzi wysiłek naszego serca. Jeśli już zasnąłeś na modlitwie, nie obwiniaj się. Ale jeśli chcesz być bardziej uważny i jak najlepiej wykorzystać te chwile, te praktyki mogą ci pomóc. Ostatecznie najważniejszą rzeczą nie jest doskonałość modlitwy, ale miłość, z jaką się modlimy. Zasypianie podczas modlitwy nie jest wadą, ale może być znakiem, że dusza, pomimo fizycznych ograniczeń, szuka odpoczynku w obecności Boga. Ojcze Pio w swojej mądrości uczy nas, że nawet nasze słabości mogą być wykorzystane do uwielbienia Boga. Sen podczas modlitwy może być w rzeczywistości znakiem boskiej więzi, poddania się odpoczynkowi w ramionach Ojca, gdzie nie ma pośpiechu ani potępienia, ale przyjęcie i miłość.
Pamiętaj, że Bóg zna nasze serce i nasze intencje. W modlitwie nie chodzi o doskonałe słowa czy postawy, ale o szczerość naszego poszukiwania Go. Kiedy zasypiasz w trakcie modlitwy, nie jest to porażka, ale moment poddania się Jego obecności. Jeśli sen jest tylko wynikiem zmęczenia, nie ma potrzeby się martwić. Ale jeśli towarzyszy mu niewytłumaczalny spokój lub duchowa odnowa, może to być znak, że twoja dusza jest zestrojona z Bogiem w głęboki i tajemniczy sposób. Ważną rzeczą jest to, że kiedy się modlisz, zawsze starasz się mieć otwarte serce i pragnienie bycia bliżej Boga. Nie ma znaczenia, czy robisz to na jawie, czy w spoczynku, ponieważ liczy się intencja twojego serca. A jeśli, gdy zasypiasz, czujesz, że twoja dusza znalazła odpoczynek w Bożej łasce, jest to dar z nieba, potwierdzenie Bożej miłości do ciebie. Tak więc, odmawiając różaniec, kiedy czujesz, że zbliża się sen, nie obwiniaj się. Wręcz przeciwnie, poddaj się tej chwili jako znak zaufania do Boga, wiedząc, że On troszczy się o ciebie nawet w chwilach odpoczynku. Bóg jest z tobą przez cały czas, czy to w aktywnej modlitwie, czy w odpoczynku twojego ducha.